Witam Państwa. Po bardzo długiej przerwie znowu podróżuję. A gdzie lecę? To się za chwilę dowiecie. Póki co jestem na lotnisku, zmierzam do swojej bramki już. Boże, jak się nie mogę doczekać. Powiem Wam, ja byłem w tym Dubaju przez, no nie, od początku COVID-a do teraz. Nic się nie ruszałem. Byłem na tych Malediwach na 3 dni, to w ogóle przelatujesz i wylatujesz od razu. Więc nareszcie jakaś podróż, nareszcie. Nawet nie macie pojęcia, jak ja się cieszę, że wreszcie mogę się wyrwać gdziekolwiek. Nie wiem, co oni robią w takich kombinezonach i tak dalej, ale to jest po prostu świat w dobie COVID-a. Przecież jeszcze rok temu, czy tam 2 lata temu, niecałe, to było w ogóle nie do pomyślenia. Ludzie w kombinezonach. No i oczywiście samolot pusty. Tu jest cały tył samolotu. Są, nie wiem, z 4 osoby tam. <laughs> A tak sobie umijam lot. Po co mi jakieś filmy słabe, które wszystkie pewnie widziałem, jak można zagrać w mega klasyka gier wyścigowych. Need for Speed Underground 2. To jest to. Tak to ja mogę lecieć. W ogóle fajne są te linie, jakieś takie wszystko lepsze jest. Patrzcie, tu jest na przykład cyk, lusterko. W Emiratesie tego nie było. A tutaj posiłek, no taki dosyć <laughs> wygląda biednie, tak jak zwykle, nie? Nawet trochę w sumie mniej niż zwykle. Jakaś słaba bułka, deserek i w sumie nic oprócz tego. O, szklanka wody. Ale pewnie będzie smacznie. Było dobre. Bye. No i wylądowałem sobie w Singapurze, tylko to nie jest jeszcze ostatni przystanek mój. I teraz powiem wam, jaka jest moja sytuacja. Leciałem całą noc. Co tu się dzieje? Jakieś covidowe rzeczy znowu. Jakieś opaski, nie wiem, co tam się dzieje. Chwilę. Nie wiem, o co chodzi. Zapytałem się do i mnie puścili.
A13. A13.
Okay. Thank you. No. Więc tak, moja sytuacja wygląda w ten sposób. Leciałem calutką noc i nie spałem, bo tak to wygląda, że teraz w Dubaju jest dopiero tam po 3:00, a tutaj już jest po 7:00 rano. Czyli mam całą noc z głowy, spałem może z godzinkę, a następny lot mam za 8 godzin. I mam teraz misję, żeby całe to 8 godzin nie spać, czyli tak jakby nie będę spał przez całą noc i cały dzień. Dlaczego? Dlatego, że jak wyląduję później w mojej ostatecznej destynacji, to będzie wieczór. Jakbym teraz poszedł spać, to bym tam naprawdę przespał calutki dzień i w nocy nie mógłbym spać. Bym sobie rozwalił kompletnie zegar biologiczny. Bym siebie sam zjetlagował, a teraz mogę sobie pomóc w ten właśnie sposób, że walnę sobie jakąś mega mocną kawę i będę grał na kompie <laughs> cały dzień.
<laughs> Powiem wam, że nigdy tak nie robiłem jeszcze, że grałem na kompie podczas podróży i to jest zajebiste. Dobra, w końcu się okazało po pierwsze, że nie mogę wyjść z lotniska w ogóle, nie ma takiej opcji. Druga sprawa, nie mogę nawet wyjść z jednej małej strefy, gdzie mam czekać cały dzień, gdzie prawie nic nie ma. O, jest coś takiego, o, taka buda, gdzie można sobie kupić coś do picia. I tyle. Nie ma żadnego, nie wiem czego tam, Starbucksa, kawiarni, restauracji, nic. Więc gdybym to wiedział, na pewno bym tak nie zrobił, bo był drugi lot. Dosłownie od razu jeden po drugim, że nie czekam nic. I był droższy chyba o stówę, czy coś takiego. I mówię, a stówę, to sobie wolę tutaj zostać na tym lotnisku. Coś sobie dobrego zjem i tak dalej. Odpocznę sobie od tego samolotu i polecę dalej. I będę wtedy na czas wieczorem w swoim miejscu docelowym i pójdę sobie prosto spać, zamiast lądować rano i czekać i w ogóle nie móc wejść do hotelu, bo wiadomo, w hotelach check-in jest od na przykład 14. Dobra, nie wiem, czy to było zrozumiałe za pierwszym razem, więc powiem jeszcze raz. Czemu wybrałem lot z 8-godzinną przesiadką, który był tylko o stówę tańszy? Dlatego, że byłbym na miejscu teraz, gdybym poleciał dalej, o godzinie 9 rano, a check-in jest o 14. Czyli mi się to nie opłaca, bo i tak nawet nie mogę się zacheck-inować do hotelu. A tutaj miało być bardzo fajnie. Miałem sobie zjeść jakieś super dobre singapurskie danie, wypić sobie kawkę, posiedzieć, pograć na kompie i polecieć dalej. I oszczędzić stówę jeszcze, którą pewnie bym tutaj wydał na lotnisku na jakieś dobre jedzenie. I w ogóle coś fajnego. Więc taka była moja teoria. Niby to jest dobre, bo nic by mi z tego nie przyszło, żebym był wcześniej na miejscu i tak bym musiał czekać i tak. No ale nie wyszło, no bo niestety jest tutaj dosyć słabo. Jak widzicie, nic tutaj nie ma. Jest jakaś jedna budka z kawą, chyba czy dwie i tyle, koniec. A, i dostałem tą opaskę. To jest opaska tranzytowa, czyli ja jako człowiek z taką opaską gdzieś lecę dalej i trzeba mnie zabrać stąd kiedyś. Niby tak jest. To jest moje jedyne miejsce, gdzie mogę coś zjeść i się napić. <laughs> I mamy na cały dzień. No o, kanapkę mogę sobie kupić. Kupiłem w końcu herbatę za 17 zł, taką malutką. A to jest moje stanowisko na cały dzień. Krzesło dostawione, bo normalnie są takie taborety, laptop i coś będę na nim robił. Nie wiem, może zmontuję vloga tyle, ile zrobiłem na razie. Zobaczymy. Gram sobie, gram i czas bardzo wolno leci. Jest dopiero 11, a ja mam po 16 samolot. Masakra. Po wielu godzinach grania niestety wymiękłem i chwilę się zdrzemnąłem, a po tej drzemce wezwano mnie już na kolejny, tym razem ostatni lot. Jestem już w samolocie, ostatnim, i jest na pokładzie 5 pasażerów <laughs> tylko łącznie ze mną. I załogi jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, też 5 osób w sumie, czyli jest tyle samo, po jedną załogę na jednego pasażera.
W międzyczasie przespałem się jeszcze trochę, niestety nie wytrzymałem, byłem tak strasznie zmęczony, że tak z 2 godziny zasnąłem, ale chyba pójdę spać w nocy. Po 2 godzinach to jeszcze się da spać, na szczęście. Zobaczcie, ile w ogóle jest tutaj miejsca w tym samolocie. Wszystko puste. Skoro już nagrywam żarcie, to zobaczcie, co teraz mamy. Lot trwa 1,5 godziny tylko, a dostałem ciepły posiłek. To jest wołowina z pire takim ziemniaczanym, loda takiego o, fajnego. No i tutaj herbatkę. Można sobie wziąć coś innego oczywiście. Ja wziąłem herbatę z mlekiem. No jestem na miejscu. Chcecie wiedzieć, gdzie jestem? Kto się domyślił już? Stali widzowie i ci, którzy mnie znają, pewnie wiedzieli, gdzie mógłbym polecieć. W jakie miejsce mnie ciągnie, w jakim miejscu już wcześniej byłem. Oczywiście jestem w Tajlandii, a konkretnie na Phuket, na wyspie Phuket. Ale to za chwilę powiem wam więcej, bo teraz jest jakaś masakra. I kolejne coś covidowego. Nie wiem, o co tu chodzi, ale to jest po prostu koszmar. Podróże w tych czasach to jest masakra. Dobrze, że w ogóle można. Dobra, przeżyłem. 3 razy brali wszystkie dokumenty, sprawdzali, trzepali, kazali jakąś tą aplikację ściągnąć. Już miałem ściągniętą oczywiście, ale generalnie bardzo dużo formalności jest, bardzo. Poszło gładko, no bo jestem przygotowany, ale no szczerze to zajęło mi tak z 2 tygodnie, żeby to wszystko ogarnąć, bo tam trzeba było do konsulatu Tajlandii powysyłać dokumenty i tak dalej. Oni musieli to przetworzyć przez 3 dni, coś było nie tak, to kolejne 3 dni na przetworzenie poprawionej wersji i to już masz tydzień, a jeszcze weekend wchodzi. Także da się podróżować, ale no nie ukrywajmy, nie jest na razie lekko, nie? Trzeba naprawdę bardzo chcieć, tak jak ja. <laughs> Po prostu byłem tyle w Dubaju bez wyjazdów, że nie mogłem wytrzymać. Także wychodzimy z tego lotniska i pokażę wam w ogóle, ile jest papierków do tego. Mam stos papierów. Dopiero co wyszedłem, a tutaj już kolejny teścik na wirusa. Chociaż mam szczepionkę i zrobiłem test przed samiutkim wylotem. <laughs> No i robimy kolejny test.
No move, no move. Another five.
Oh.
Okay, finish.
Oh.
Thank you.
It went here to my brain. <laughs> Thank you. A teraz jedziemy do hotelu takim oto vanem. Naprawdę powiem wam, że luksus. Oczywiście płaciłem za to chyba z 80 zł albo więcej, ale no przynajmniej jest ładnie. Zobaczcie na ten sufit. <laughs> Jak w jakimś pałacu.
No i to wszystkiego oczywiście zapomniałem nagrać, jak wychodzę z busa i w ogóle, ale jestem już w pokoju. I pokażę wam, jak wygląda mój pokój hotelowy. W ogóle wszystko jest na tajskim patencie. Jest tylko jedna babka, która wszystkim się zajmuje i mówi mi, wiesz tam, nie będę ci sprzątać codziennie, bo nie mam czasu, to tak co parę dni ci posprzątam w tym pokoju. A w ogóle to ja przychodzę do pracy tak na 11, także jakbyś chciał coś wcześniej, to mnie nie będzie, nie? Nie pomogę ci. <laughs> To jest tajska mentalność. I jeszcze mi powiedziała, że a tak w ogóle to czasami sobie pijemy, to wieczorem, tam jest na górze basen, nie? I sobie pijemy z innymi tam znajomymi, zapraszam znajomych do siebie do pracy i pijemy sobie, nie? Wow, mega, mega. Jestem strasznie zmęczony w ogóle, boli mnie wszystko i ledwo żyję, więc zaraz tego vloga kończę. Pokażę wam tylko szybko, tak jak obiecałem, ile papierów miałem. Może o nich zrobię kolejnego vloga. Co trzeba zrobić, żeby do Tajlandii przyjechać? Dajcie znać, jakbyście chcieli czegoś takiego. Może ktoś by chciał. A to są papiery, które muszę wypełnić do Tajlandii. Patrzcie. To są wszystkie papiery. I zajmuje to naprawdę, mi zajęło 2 tygodnie. Także jest źle. A teraz szybko tour po pokoju. Tu są drzwi oczywiście. To jest łóżko. Tak wyglądają ściany i to wszystko. Cyk. Bardzo duży telewizor w sumie i ma tam YouTube'a i wszystko, to jest Smart TV, więc też fajnie. Lodóweczka mała, jakby coś było trzeba, jakieś, nie wiem, piwko schłodzić na przykład. <laughs> Hehe. Tutaj taka pseudo szafa, można sobie coś powiesić. I oczywiście tutaj łazienka. Jest dosyć mała, ale w Tajlandii zawsze są małe. I tu jest prysznic. Zawsze jest taka maszynka do podgrzewania wody. Nigdy nie widziałem normalnego prysznica jeszcze w Tajlandii. Pewnie są, ale nie widziałem. No, także tak to wygląda. I jeszcze hicior, hicior, hicior. Tu jest super balkon ze zlewem, który nie wiem, na cholerę mi jest potrzebny, ale jest, także spoko. I widok mam, nie jakiś super mega, nie wiadomo na co, ale fajny, bo tu jakieś wzgórza są i w ogóle jestem na najwyższym piętrze. Tutaj mam widok na ulicę i na to wszystko. Nie ma na co narzekać. I tam jest 7-Eleven, także zawsze można coś skoczyć, kupić, zjeść, wypić. Dobrze. No i tyle na dzisiaj, słuchajcie, powiem wam tak. Po pierwsze, czemu tu przyjechałem, bo nie mogłem wytrzymać w Dubaju, to już chyba mówiłem. A po drugie, co tu będę robił? Będę trochę odpoczywał i postaram się jak najwięcej nagrywać. Nie obiecuję, że będzie nie wiadomo ile tych vlogów. Nie mówię, jaka będzie ilość, ale będę się starał korzystać z tego, że jestem w nowym miejscu i że mogę jakiś nowy content dla Was stworzyć. Więc będę starał się robić w miarę możliwości jak najwięcej fajnych vloczków. Także trzymajcie się i pamiętajcie, żeby subować kanał i łapkować i lajkować wszystko, bo będzie więcej filmów. I dajcie mi znać na koniec, to jest dla mnie mega ważne, serio, to nie jest jakaś ściema youtuberska. Czy Wam też będzie się fajnie oglądało coś z nowego miejsca i czy Wam też się Dubaj znudził? Bo mi się strasznie znudziło nagrywanie filmów o Dubaju. Tam już nie mam kompletnie o czym nagrywać i bardzo mnie cieszy, że tu jestem. Dajcie znać, czy macie tak samo jako widzowie, czy może tylko Dubaj i Tajlandia Was nie interesuje. I tym zdaniem się żegnam, trzymajcie się i do następnego vloga, który będzie zaraz szybko, nie